Witajcie, moi drodzy, w kolejnym jesiennym odcinku podcastu. Dzisiaj postanowiłam powiedzieć trochę o roli, jaką psycholog pełni w programach telewizyjnych i dlaczego niekoniecznie zawsze powinien się tam znajdować. Zapraszam. Dzisiaj w ogóle mam taki dzień, znaczy teraz już właściwie jest noc, ale generalnie miałam taki dzień, że absolutnie na wszystko narzekałam. Na komunikację miejską, na ludzi, na kolejki, na usługi, na wszystko. Jak te dwa dziady w Muppetach. Pamiętacie, takich dwóch malkontentów, którzy siedzieli na balkonie i na wszystko narzekali. No więc to jest dzisiaj moja rola. Dzisiaj narzekam. A jako że ostatnio nawinęła mi się przed oczy reklama nowego sezonu programu Ślub od pierwszego wejrzenia, to postanowiłam ponarzekać właśnie na niego. A właściwie to trochę była taka inspiracja, żeby opowiedzieć o roli psychologa w programach telewizyjnych i o tym, że to nie zawsze jest dla psychologa miejsce właściwe. Ale o tym dlaczego, to powiem za chwilę. Generalnie jeśli chodzi o sam ten format telewizyjny, to słuchajcie, ja oczywiście rozumiem ludzi, którzy lubią tak zwane trash TV, czyli programy, które mają na celu wzbudzić ciekawość i emocje, a jednocześnie są totalnie odmurzające. No wiecie, każdy ma czasem potrzebę robienia takich rzeczy. Niektórzy oglądają Hotel Paradise, Ślub od pierwszego wejrzenia, czy tam cokolwiek innego. Inni lubią filmy typu Sharknado albo Tsunami Zombie, a jeszcze inni jakieś durne gry komputerowe. To ja na przykład. Ja mogę się przykleić na długie godziny do PlayStation, co jest absolutnie bezproduktywnym działaniem, ale jest dosyć relaksujące. Więc ja absolutnie nie krytykuję tutaj widzów programu. Ale krytykuję i narzekam na sam format programu. To jest w ogóle, tak na marginesie, muszę wam powiedzieć, że jeden z programów, który oglądaliśmy ze studentami podczas zajęć, bo na moich zajęciach robiliśmy różne dziwne rzeczy, między innymi oglądaliśmy różne programy telewizyjne.
Ale oglądaliśmy ten program po to, żeby pokazać wyraźnie i unaocznić studentom psychologii wszystkie rzeczy, których nie należy robić jako psycholog. I ten program był fantastycznym formatem do tego, ponieważ psychologowie pełniący rolę ekspertów w tym programie robili dokładnie wszystkie te rzeczy, które my na zajęciach z etyki omawialiśmy. I powiem wam też, że ja z natury jestem raczej osobą cierpliwą i mam dosyć dużą tolerancję na wiele rzeczy. Ale jak widzę psychologów, którzy robią z siebie pajaców w telewizji, to przysięgam, że ja dostaję jakiejś apopleksji. Głównie dlatego, że później oglądają to ludzie i mówią, skądinąd słusznie, o rany boskie, jak ja mam takich bzdur słuchać, za lekko licząc 250 zł za sesję, to ja dziękuję bardzo za taką pomoc. I ja tych ludzi w pełni rozumiem, bo jakbym ja miała obraz psychologa taki, jak widzę w tych programach, to ja bym nawet na wstępną, nawet darmową konsultację do takiego specjalisty nie poszła. Ale co do samego formatu. Dla tych osób, które nigdy nie oglądały tego programu, to tak. Do programu są zapraszani ludzie samotni, tacy, którzy albo nie byli nigdy w formalnym związku, albo aktualnie nie są już w związku, ale są osobami poszukującymi. Czyli jak gdzieś tam chcieliby stworzyć relacje, ale jakoś no tak się nie układa w życiu, więc wpisują się do tego programu. I w zamyśle program polega na tym, że tak zwani specjaliści, najczęściej to są psychologowie, socjologowie, antropolodzy, ale generalnie w zależności od kraju ten zestaw specjalistów się różni. I też w zależności od edycji programu, bo tam oczywiście z edycji na edycję ci specjaliści też się zmieniają. Najczęściej jest to trójka ekspertów, którzy na podstawie rozmów, wywiadów, ankiet, kwestionariuszy z całej puli zgłoszeń, czyli z wszystkich tych osób, które zgłosiły się do danej edycji, mają utworzyć trzy pary, które ich zdaniem mają największą szansę na utworzenie stałego związku. Te pary spotykają się dopiero w dniu ślubu i od tego momentu mają 30 dni na poznanie się i podjęcie decyzji, czy w danym małżeństwie pozostają, czy po 30 dniach wnoszą pozew o rozwód. I jakby abstrahując od samych merytorycznych zarzutów, o których za chwilę, to wiecie, wydaje mi się, że w kraju, w którym małżeństwo jest taką świętością i wartością, że nawet wprowadzenie związków partnerskich zachwieje powagą tej instytucji, To tego rodzaju program jest jednak trochę niepoważny. Wiecie, ja mam jakiś taki jednak niesmak, jak myślę o zabawie w małżeństwo na potrzeby telewizji, w momencie, kiedy całkiem spora grupa ludzi nie ma do niego prawa. I trochę jakby wziąć głodną osobę na wycieczkę po kuchni w dużej, eleganckiej restauracji i powiedzieć jej, teraz pokażemy ci, jak się robi jedzenie, ale tego nie możesz ruszać, tego nie możesz próbować, a tego to już absolutnie nie możesz zjeść, ale możesz sobie popatrzeć, jak to się robi. No jakieś jest to dla mnie co najmniej dziwne i co najmniej nie na miejscu. Natomiast jeśli chodzi o sam format programu, a to zobaczcie, trójka specjalistów prowadzi rozmowy, daje ludziom ankiety, kwestionariusze i na tej podstawie znajduje im idealnego partnera. Krótki komentarz z mojej strony brzmi: bullshit. Nie ma takich ankiet, na podstawie których da się to zrobić. Natomiast dłuższy komentarz jest taki. Oczywiście istnieją badania nad relacjami. Mało tego, jest całkiem pokaźna liczba badań nad relacjami, bliskimi związkami, tym jak ludzie się dobierają w pary i tak dalej. Co więcej, cały czas są prowadzone nowe badania. Może nawet mieliście okazję napotkać zaproszenie do takich projektów. I jeśli trafiliście na takie ogłoszenie czy zaproszenie, to zazwyczaj w tych ogłoszeniach jest informacja, że poszukiwane są osoby pozostające w relacji przez co najmniej 6 miesięcy, albo co najmniej 8 miesięcy, albo co najmniej rok. Generalnie jakiś tam timeline, zakres trwania tej relacji jest podany. Z tego względu, że badania na temat bliskiej relacji, która trwa 2 tygodnie, absolutnie nic nam na temat tej relacji nie powiedzą. To znaczy, żadnych sensownych wniosków na ten temat nie można wyciągnąć, z tego względu, że pierwsze kilka tygodni znajomości to jest, my to nazywamy potocznie takim hajem związkowym, czyli etap bardzo wczesnego zakochania, kiedy to kroczymy przez życie na wyspie Serduszko, a nasz nowy partner wydaje się być ucieleśnieniem samego Boga miłości i ideału, jakiego absolutnie nigdy wcześniej nie spotkaliśmy. To jest, nie wchodząc w szczegóły, najogólniej mówiąc, związane z tym, jak działa chemia naszego mózgu. I we wczesnych fazach zakochania mózg, powiedzmy, na chwilę głupieje. I cała jego gospodarka chemiczna sprawia, że, no, mówiąc wprost, zachowujemy się jak porąbani i nie widzimy czerwonych flag w związku, o które się niemalże potykamy.
I wracając do tych badań. Żeby mieć realny obraz tego, jak ludzie się ze sobą dobierają pod względem osobowości, charakteru, wieku, zawodu, przekonań, światopoglądu, otwartości na doświadczenia itd., itd., musimy ich mieć w badaniu już na takim poziomie, kiedy oni są, powiedzmy, ustabilizowani emocjonalnie, czyli nie są w tej pierwszej fazie zakochania. A co za tym idzie? Jeżeli my chcemy, żeby ludzie w 30 dni utworzyli długoletni związek, no to te badania, które są prowadzone, no w ogóle nie dają takiej możliwości, bo one absolutnie nic nie mówią na temat pierwszych 30 dni znajomości. Więc to jest jakaś totalna bzdura. Po drugie, jest całe mnóstwo charakterystyk. W badaniu formalnie nazwalibyśmy to zmiennymi zakłócającymi, czyli takimi charakterystykami czy takimi elementami, które wpływają na całe nasze funkcjonowanie, których nie jesteśmy w stanie uchwycić w żadnych badaniach. Chociażby to mogą być preferencje względem poczucia humoru drugiej osoby, preferencja względem gestów, zapachów, formy spędzania czasu, śmiechu, tembru głosu. I można tak właściwie wymieniać w nieskończoność. Żeby dwie osoby chciały utworzyć relację, wszystkie te elementy muszą w jakiś sposób kliknąć. I oczywiście one mogą kliknąć na chwilę. Możemy się na nich, powiedzmy, zawiesić na jedną czy dwie noce, a później stwierdzimy, że jednak nie. Mogą kliknąć na tydzień, może miesiąc, może dwa, bo później się na przykład okaże, że tam wiecie, jakaś pierdoła nam przeszkadza. Ale generalnie na samym początku, żeby w ogóle ludzie złapali jakieś zainteresowanie wzajemne, no to po prostu coś musi zaskoczyć. I te wszystkie badania, które prowadzi się nad relacjami, właśnie dążą do tego, żeby jak najlepiej poznać mechanizm dobierania się w pary. Ale obecny stan wiedzy absolutnie nie pozwala na prognozowanie, czyli na podstawie dotychczasowych badań znamy historię, ale nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości, bo nadal mimo dekad badań mamy za mało danych i za dużo dodatkowych charakterystyk, które mają wpływ na to, jak tworzymy związki. Więc obietnica, że dopasujemy ludzi na podstawie kilku ankiet, jest po prostu bzdurą. To jest po prostu jawne kłamstwo.
Na tej samej zasadzie mogę wziąć dwie talie tarota, rozdam karty przypadkowo wylosowanym ludziom i powiedzmy ci, którzy wylosowali te same karty, będą do siebie pasować. No to trafność będzie podobna. Mało tego, ja nawet zaryzykuję stwierdzenie, że moje typy byłyby równie trafne, a może i nawet bardziej trafne, niż pary typowane przez tych tak zwanych ekspertów. Poza tym my zawsze na zajęciach z etyki omawialiśmy kwestię, na ile psycholog może na forum publicznym omawiać stan emocjonalny czy psychiczny drugiego człowieka. I oczywiście na potrzeby edukacyjne podczas konferencji, czy podczas warsztatów, czy podczas superwizji zdarza się, że omawiamy jakieś przykłady pacjentów, ale to są przykłady absolutnie zawsze w taki sposób zanonimizowane, że nawet sam pacjent nie jest w stanie rozpoznać, czy nie byłby w stanie rozpoznać, słysząc tę historię, że chodzi o niego. Czyli tam jest najczęściej zmienione oczywiście imię, wiek, miejsce pochodzenia, sytuacja rodzinna, czy jakaś demografia, wszystko, co można zmienić bez merytorycznej zmiany przypadku, zostaje zmienione. Natomiast, moi drodzy, w tym programie eksperci, psychologowie, terapeuci, socjologowie itd., itd., ci eksperci bez cienia żenady opowiadają o deficytach emocjonalnych uczestników, problemach z komunikacją, chorych relacjach z rodzicami itd., itd. I tu nie ma absolutnie żadnej anonimowości, bo no, na miłość boską, twarz tych ludzi widzimy w każdym odcinku. Wiemy, skąd są, gdzie pracują, jak wyglądają ich rodziny. Przechodząc na ulicy obok takiej osoby, no nie trudno jest przywołać w pamięci, że ona miała chorą relację z ojcem, potraktowała swojego szwagra tak czy inaczej, była opryskliwa i jeszcze skomentowała jakoś tam wygląd czy zachowanie kogoś. No i ja oczywiście wiem, że konwencja programu jest taka, że każdy z uczestników wyraża pełną zgodę na udział w takiej formule, ale no wiecie, jak ktoś przyjdzie do mnie i powie, że wyraża zgodę na to, żebym go zastrzeliła i poćwiartowała jego ciało, no to niekoniecznie znaczy, że jak to zrobię, to będzie wszystko spoko. No więc tak samo działa to w przypadku psychologa. To, że klient, czy uczestnik programu, czy pacjent się na coś zgadza, to nie znaczy, że ta zgoda zwalnia psychologa z przestrzegania podstawowych zasad zawodu.
I jeszcze, o ile wiem, to w tych nowych edycjach chyba nie opowiadają o tym, co ci ludzie mówili podczas wywiadów i w jaki sposób wypełniali kwestionariusze, ale w pierwszej edycji i w programach realizowanych w innych krajach, tam bez cienia jakiejkolwiek wątpliwości przywoływali, co kto powiedział, jakie miał wyniki w kwestionariuszach, jakie ma preferencje seksualne, jakie ma preferencje względem partnera, czego chce, czego nie chce, co mu się podoba i tak dalej, i tak dalej. I tutaj, o ile ja przyjmuję jakiś tam argument, że uczestnicy zgadzają się na rozkładanie swoich emocji na czynniki pierwsze na wizji, o tyle nie ma we mnie absolutnie żadnej zgody na to, żeby ujawniać dane z ankiet, czy kwestionariuszy, czy wywiadów przeprowadzonych przez psychologa. Rozmowa z psychologiem jest, moi drodzy, świętością. Rozmowa z psychologiem w każdej sytuacji, jeżeli psycholog występuje w swojej roli zawodowej, czyli nie występuje jako moja koleżanka albo mój dobry znajomy, tylko występuje jako psycholog, to w każdej sytuacji rozmowa z nim objęta jest całkowitą tajemnicą zawodową. To oznacza, że nawet w momencie, kiedy klient czy pacjent wyrazi zgodę na ujawnienie swoich ankiet, to psycholog nie ma prawa tego zrobić. Jedynym wyjątkiem właściwie jest sytuacja sądowa, podczas której może być powołanych dwóch biegłych psychologów i wtedy, jeśli pierwszy biegły użył jakiegoś narzędzia, to rzeczywiście może przekazać wyniki tych kwestionariuszy czy skal, ale może je przekazać wyłącznie innemu biegłemu. Właściwie to nawet, znaczy właściwie, no ani obrońca, ani prokurator, ani sędzia, jeśli zawnioskują o udostępnienie im takich wyników, to raczej w większości przypadków biegły psycholog ich nie udostępni, bo jedynie osoba posiadająca odpowiednie kompetencje powinna mieć do nich dostęp. A już na pewno nie wolno ich udostępniać opinii publicznej. I tutaj jest absolutnie jasne i absolutnie jednoznaczne stanowisko w tej kwestii, że nie wolno komentować indywidualnych wyników narzędzi psychologicznych, psychiatrycznych czy jakichkolwiek innych narzędzi diagnostycznych. Więc przywoływanie wyników tych ludzi to jest absolutnie wbrew jakiejkolwiek etyce. I wreszcie, wiecie, na koniec Ja mam cały czas, jak sobie myślę o tym formacie, o tym konkretnym programie, to cały czas jakoś tak mam z tyłu głowy taki niewypowiedziany przekaz, jaki ten sztab specjalistów kieruje do uczestników. Zauważcie, że jak ci ludzie idą do swoich bliskich, kiedy tam ogłaszają, że biorą udział w programie, czy zapraszają ich na ślub, tam zawsze pada takie nomen omen sakramentalne stwierdzenie: psychologowie znaleźli mi idealnego kandydata na żonę, czy idealnego kandydata na męża. I mnie w tym momencie, słuchajcie, oblewają siódme poty. Bo zobaczcie, jaki to jest komunikat. Psychologowie znaleźli mi idealnego kandydata, idealnego, lepszego nie będzie. Więc tutaj w sytuacji, kiedy dojdzie do potencjalnego rozwodu, no to co sobie myśli ten uczestnik? Jezu drogi, nawet z tym idealnie dobranym kandydatem nie stworzę związku. Czyli ze mną jest coś na amen nie tak. No nie pójdzie. Jak nie z tym, to z żadnym. I to jest oczywiście, ja wiem, że daleko idąca interpretacja z mojej strony, ale takie ryzyko no, my jako psychologowie zawsze musimy brać pod uwagę. Ja oczywiście wiem, że uczestnicy mają możliwość konsultacji z psychologiem, mają możliwość uzyskania wsparcia, a przede wszystkim wiem, że nie wszystko jest pokazywane widzom. Ale mimo wszystko ja osobiście mam głębokie poczucie, że występy psychologów w tego typu programach w żaden sposób nie umacniają pozycji psychologa jako zawodu zaufania publicznego, który, przypominam, jest definiowany jako zawód wymagający wysokich kwalifikacji zawodowych, etycznych i moralnych. A cała ta zabawa w tym programie, czy tam którymkolwiek innym, w którym jakoś jest eksponowana rola psychologa, odbywa się kosztem uczestników, którzy być może szczerze i w dobrej wierze zaufali, że specjaliści rzeczywiście mają narzędzia i użyją tych narzędzi, żeby dobrać im sensownych, dobrych partnerów, z którymi będą mogli stworzyć długotrwały związek. I to jest dla mnie absolutnie nie do zaakceptowania. Jakby jakkolwiek bym się nie przyglądała temu programowi, temu czy innemu, czy tam któremukolwiek, gdzie występuje jakiś psycholog, to jednak jest we mnie jakiś głośny sprzeciw, że to nie jest miejsce dla psychologa. Ja oczywiście nie mam nic przeciwko temu, żeby psycholog występował w telewizji i komentował jakieś ogólne zachowania, czy prawidłowości, czy występował w roli osoby która odpowiada za psychoedukację czy wyjaśnienie czegoś. Absolutnie nie mam nic przeciwko temu. Ale mam duży sprzeciw wewnętrzny i wiem, że nie jestem jedyną osobą, która ma taki sprzeciw wewnętrzny wobec psychologa, który, nazwijmy to wprost, no, pajacuje na wizji kosztem ludzi. I w dodatku jeszcze wpiera widzom jakieś bzdury, jakoby byłby w stanie znaleźć idealnego partnera na podstawie bliżej niezidentyfikowanych narzędzi, bo tutaj właściwie absolutnie żadne narzędzia, czy to ankiety, czy kwestionariusze nie zostały nigdy tak naprawdę przywołane. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojej jesiennej tyrady na temat formatu Ślub od pierwszego wejrzenia. Mam nadzieję, że oglądacie bardziej ambitne produkcje. A przynajmniej mam nadzieję, że jeśli oglądacie tego rodzaju programy, to teraz będziecie bardziej czujnie i krytycznie przyglądać się ekspertom, którzy w nim występują i jednak z pewną nutą dystansu i z przymrużeniem oka będziecie przyjmować to, co ci eksperci opowiadają. Niezmiennie oczywiście zachęcam Was do podzielenia się opinią w komentarzu albo w wiadomości i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się.